Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
trzydzieści sześć milionów złotych na nowe chodniki, przejścia dla pieszych, zatoki autobusowe, ścieżki rowerowe, sygnalizacje świetlne i znaki drogowe. Dbamy o bezpieczeństwo w województwie łódzkim. Pomagają w tym pieniądze z drugiej edycji rządowego programu Polski Ład. Budowy i remonty odbędą się w stu miejscach w regionie, głównie w małych miejscowościach. Punkty wskazywali sami mieszkańcy.
To są inwestycje, które, szanowni państwo, nie biorą się znikąd. To są inwestycje, które konsultujemy z mieszkańcami, o których potrzebach dowiadujemy się dzięki radnym w sejmiku. Jestem przekonany, że kolejne lata pozwolą nam na to, żebyśmy dopełnili ten obraz, żebyśmy rzeczywiście dróg wojewódzkich się nie wstydzili.
W naszej miejscowości powstaną chodniki, które umożliwią bezpieczne przemieszczanie się mieszkańców, a w szczególności dzieci i młodzieży, które tą drogą docierają do placu zabaw i boiska sportowego.
Jest w takim nietypowym miejscu nasza szkoła, bo znajduje się na zakręcie i takie przejście jest bardzo potrzebne dla bezpieczeństwa naszych uczniów.
Dochodziło tutaj regularnie do wypadków. Jest dobra informacja. Będziemy mieli sygnalizację świetlną na tym skrzyżowaniu.
Coraz wyższe temperatury sprawiają, że zaczynamy też myśleć o wakacjach, dlatego organizacje pozarządowe mogą już starać się o dotacje na sportowy wypoczynek dla dzieci. Nabór wniosków do konkursu Sportowe Wakacje na Plus potrwa do dwudziestego ósmego kwietnia. Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego przekaże na ten cel pół miliona złotych. To ponad dwa razy więcej niż rok wcześniej. Zorganizować można na przykład piłkarskie półkolonie, wakacje z pływaniem albo wypoczynek z karate. Samorząd województwa łódzkiego upamiętnił ofiary zbrodni katyńskiej. osiemdziesiąt trzy lata temu Sowieci rozstrzelali blisko dwadzieścia dwa tysiące przedstawicieli polskich elit. Ofiarami byli oficerowie, podoficerowie i szeregowi Wojska Polskiego, częściowo pochodzący z rezerwy, naukowcy, lekarze, inżynierowie, prawnicy, nauczyciele, urzędnicy państwowi, przedsiębiorcy, artyści. trzynaście lat temu, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w katastrofie samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M w Smoleńsku zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób. Wśród nich prezydent Lech Kaczyński z małżonką Marią. Polska delegacja udawała się na uroczystości siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego kwietnia Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego, zaprasza do wspólnego świętowania Dnia Strażaka. W Wieluniu, Łowiczu, Bełchatowie, Opocznie oraz w Zduńskiej Woli odbędą się koncerty. Na scenach wystąpią Klasik, Mateusz Mijal oraz Urszula. O poczęstunek zadbają lokalne koła gospodyń wiejskich.
Serdecznie zapraszam na pokaz mobilnego spektaklu Iskry Niepodległej. Czekamy na Państwa w dniach od osiemnastego do dwudziestego kwietnia na terenie parafii Najświętszej Maryi Panny Różańcowej przy ulicy Parzęczewskiej siedemdziesiąt w Zgierzu. Spektakl jest bezpłatny i ogólnodostępny. Wykorzystuje nowoczesne technologie, projekcje holograficzne, eksponaty multimedialne oraz stanowiska V R. Czekamy na Państwa. Do miłego zobaczenia.
Zachęcamy wszystkich, którzy chcą w prosty sposób wesprzeć charytatywną działalność, do przekazania swojego półtora procenta podatku na Hospicjum w Zgierzu. To niezwykle prosta forma pomocy, która nie wymaga zbyt dużego nakładu pracy. Wystarczy jedynie wpisać numer K R S Hospicjum w Zgierzu cztery zera czternaście pięćdziesiąt cztery dwanaście w swoim zeznaniu podatkowym. To niewielki gest, który może zmienić życie wielu ludzi na lepsze.
Praca w Zgierzu na stanowisku konserwator urządzeń elektryczno-telekomunikacyjnych. Oferujemy umowę o pracę, pełen etat, wsparcie doświadczonych pracowników, a nasze wymagania to wykształcenie techniczne kierunkowe, technik elektryk i informatyk, umiejętności manualne w wykonywaniu drobnych prac naprawczych i dyspozycyjność. Więcej informacji o tej ofercie uzyskacie pod numerem telefonu sześć zero cztery osiem dziewięć zero osiem jeden siedem.
Mamy dla Państwa bardzo korzystną promocję. Oto szczegóły. Dla nowych i przedłużających umowę abonentów pakiet internetowy sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę za połowę ceny abonamentu przez sześć miesięcy. Dla dotychczasowych klientów możliwość negocjacji nowych warunków umowy na internet. Promocja dostępna od pierwszego października, a o szczegółach dowiecie się Państwo w biurze obsługi klienta lub pod numerem telefonu czterdzieści dwa siedemset szesnaście szesnaście dziewięćdziesiąt. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta. Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie.
Zarząd Stowarzyszenia informuje o zebraniach grup członkowskich mających na celu wybór delegatów na zebranie delegatów według poniższej rejonizacji. Okręg wyborczy numer jeden. siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie siedemnastej zero zero w pierwszym terminie i o godzinie siedemnastej piętnaście w drugim terminie. Szkoła Podstawowa numer osiem, ulica Leśmiana jeden, sto szesnaście członków wybiera dwudziestu czterech delegatów. Należy zabrać ze sobą dowód tożsamości. Uwaga! W wyborach mogą brać udział wyłącznie członkowie stowarzyszenia, którzy mają aktualnie opłacone składki członkowskie. Okręg wyborczy numer dwa, dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie siedemnastej zero zero w pierwszym terminie i o godzinie siedemnastej piętnaście w drugim terminie. Szkoła Podstawowa numer osiem, ulica Boja Żeleńskiego cztery. sto jedenastu członków wybiera dwudziestu trzech delegatów. Okręg wyborczy numer trzy, dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie siedemnastej zero zero w pierwszym terminie i o godzinie siedemnastej piętnaście w drugim terminie. Szkoła Podstawowa numer pięć, ulica pierwszego Maja sześćdziesiąt trzy. czterdziestu członków wybiera ośmiu delegatów.
Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy dzisiaj piątek, czternastego kwietnia. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Kolejne środki na prace remontowe dla Kościoła Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej oraz dla klasztoru Franciszkanów w łódzkich Łagiewnikach. Pieniądze pochodzą z rządowego programu odbudowy zabytków.
Kolejne środki w ramach rządowego programu ochrony zabytków przyznane. Dofinansowanie otrzymały między innymi klasztor Franciszkanów w łódzkich Łagiewnikach oraz kościół Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Zgierzu. Kwota przeznaczona na remont elewacji klasztoru wynosi czterysta trzydzieści pięć tysięcy złotych.
Jest jednym z najpiękniejszych perełek barokowych w naszym rejonie. I cieszymy się bardzo, że po raz kolejny możemy otrzymać środki po to, aby przywracać piękny blask i piękno przede wszystkim tej barokowej budowli. Łagiewniki są znane nie tylko przez mieszkańców Łodzi, Zgierza, ale także przez okolicznych mieszkańców. Z racji na swój swoisty, piękny klimat mogą nie tylko skorzystać z uroda piękna przyrody, ale przede wszystkim z takiej duchowej, spokojnej, z duchowego, spokojnego miejsca.
Zgierski kościół otrzyma środki w wysokości stu pięciu tysięcy złotych na prace konserwatorskie północnej i zachodniej elewacji prezbiterium. Podczas konferencji pod budynkiem kościoła poseł Marek Matuszewski przekazał symboliczny talon na wymienione kwoty ojcu gwardianowi z klasztoru w Łagiewnikach oraz księdzu dziekanowi z kościoła Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej.
Chcemy, aby ten kościół, tak jak tutaj ksiądz dziekan bardzo pragnie i stara się, i on zabiega w różnych instytucjach, od marszałka poczynając, po premiera Glińskiego kończąc, ale też tutaj Urząd Miasta. To są przykłady, że Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego prowadzone przez pana wicepremiera Piotra Glińskiego coraz więcej środków przeznacza też na województwo łódzkie.
Liczę na to, że to nie są jedyne środki, które będziemy mogli wykorzystać, żeby Ta świątynia również zabłysła pełnym blaskiem, a przy tym, żeby ten jubileusz osiemsetlecia wyglądał jak najpiękniej. Dziękuję za zaufanie, dziękuję za te pieniądze, dziękuję za to, że na górze też mają świadomość, że te dobra, które są naszym dobrem wspólnym, narodowym, trzeba ratować.
Jest to już piąta edycja programu ochrony zabytków. Poza klasztorem Franciszkanów w Łagiewnikach i kościołem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Zgierzu środki na remont bądź konserwację otrzymały również kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja w Warcie, kościół w Szadku, kolegiata Wniebowzięcia w Uniejowie oraz kościół w Widawie.
Koalicja Obywatelska proponuje program wsparcia kobiet polegający na pomocy mamom i ich powrocie do zawodowego życia. Babciowe to tysiąc pięćset złotych miesięcznie dla każdej mamy, która chciałaby po urlopie macierzyńskim wrócić do pracy.
Koalicja Obywatelska w Zgierzu na konferencji przed żłobkiem Koziołka Matołka ogłosiła kolejny punkt swojego programu, czyli tak zwane babciowe. To ukłon w stronę kobiet, które chciałyby wrócić do pracy po urlopie macierzyńskim, ale nie mają z kim zostawić dziecka lub nie mają pieniędzy na opłacenie żłobka. Świadczenie miałoby wynosić tysiąc pięćset złotych.
Bo to jest babcine, dziadkowe, to są pieniądze przeznaczone na żłobek, to mogą być e, pieniądze na klubik dziecięcy, na nianię, na opiekunkę. Szanowni Państwo, nie dajcie się zwieść. To nie jest żadne rozdawnictwo. Przeciwnie, dane są oczywiste, by aktywizować kobiety, którym naprawdę ciężko wrócić do pracy.
Bardzo to jest potrzebne dla, dla mamy, która mogła w tym czasie, co dziadek się opiekował z wielką miłością wnuczką, mogła y, wrócić do swojej pracy zawodowej.
Co córka zrobiła w tym czasie?
Radny Łukasz Wróblewski uważa, że pomysł wprowadzenia babciowego to strzał w dziesiątkę. Zwrócił też uwagę, że w naszym mieście jest potrzeba tworzenia nowych miejsc opieki dla dzieci, bo jest ich zdecydowanie za mało.
Żłobku Koziołka Matołka. Tutaj jest dziewięćdziesiąt miejsc, wszystkie są obłożone. W całym Zgierzu miejsc żłobkowych bądź opieki malucha jest około trzystu. Widać, że potrzebna tu jest jeszcze dodatkowa interwencja, uruchomienie takiego wsparcia, gdzie właśnie babcie, dziadkowie, opiekunki czy dodatkowe środki na to, żeby kolejne żłobki mogły powstawać, jest bardzo, jest bardzo ważne.
Chciałbym za- móc założyć rodzinę w przyszłości i właśnie pojawiają się z mojej strony oraz moich rówieśników obawy w kontekście, czy na przykład będą mogli posłać dziecko do żłobka, czy będą miejsca w przedszkolach i to jest jeden z czynników, dlaczego lu- ludzie w moim wieku często to rozważają.
Program ten ma na celu zapewnienie finansowego wsparcia kobietom, które chcą łączyć macierzyństwo z pracą zawodową. Program rocznie będzie kosztować około sześć miliardów złotych.
Mobilność ma nowy poziom. Aplikacja miejska już do pobrania w odświeżonej wersji. Co ukrywa nowa technologia? Sprawdźmy to. Nowości technologiczne coraz bardziej nas zaskakują, a nasze smartfony nie służą nam jedynie do dzwonienia. Urząd Miasta zdaje sobie sprawę, że część naszego życia w dużej mierze spędzamy online i to właśnie tam dowiadujemy się o tym, co dzieje się w Zgierzu. Aplikacja miejska ma ułatwić dostęp do najbardziej interesujących tematów mieszkańców i choć już wcześniej istniała, to teraz przeszła porządny lifting.
Jest aplikacją znacznie bardziej rozbudowaną, rozbudowaną głównie o system i zakres powiadomień, a oprócz tego oczywiście ma znacznie przyjaźniejszy, bardziej na czasie taki interfejs, jest przyjaźniejsza dla użytkownika, więc ja też myślę, że każdy, kto obsługuje smartfona, bez problemu da sobie z nią radę. Aplikacja, jak powiedziałam, jest wzbogacona o system powiadomień.
Z aplikacji zrealizowanej z funduszy norweskich możemy sprawdzić jakość powietrza w Zgierzu, nadchodzące wydarzenia, aktualności, kalendarz wywozu odpadów, czy też zgłosić problem przez wypełnienie formularza z pozycji apki, która automatycznie przekaże informację odpowiedniemu podmiotowi. W pierwszym tygodniu istnienia prawie sześćset osób pobrało bezpłatną aplikację na swój telefon. Pomagać można na wiele sposobów. Jedną z takich metod jest wydarzenie przeprowadzone w Parku Miejskim przez Przemysława Antczaka, biegacza z Pabianic, który w przeciągu dziesięciu dni przebiegnie dziesięć dystansów.
Biegać każdy może, szczególnie kiedy chodzi o tak istotną sprawę jak pomoc innym. Na taki pomysł wpadł Przemysław Antczak, który podjął się wyzwania dziesięciu maratonów w dziesięć dni. Szósty dzień jego maratonu odbył się dwunastego kwietnia w Parku Miejskim w Zgierzu na dystansie czterdziestu dwóch kilometrów. Sam biegacz wydawał się przygotowany do kolejnego etapu.
Dzisiaj lecimy szósty maraton. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, czuję się dobrze. No i co, no i lecimy. Jeszcze, jeszcze pięć. No. Tak, przyjechał jeszcze tutaj kolega Arek z, z Bydgoszczy, także też ma, ma w zamiarze lecieć ze mną cały maraton. To też jest budujące tutaj wsparcie, wsparcie ludzi, no można dzisiaj powiedzieć, że z całej Polski. czterysta dwadzieścia dwa kilometry, tak. Także połowa już jest za mną. Póki co wszystko jest w miarę okej. Myślę, myślę, mam nadzieję, że tak zostanie do końca.
Ja podziwiam, nie ukrywam, jest to wyzwanie samo w sobie, natomiast jeszcze połączone z tak szlachetnym gestem mój imiennik Przemek Antczak, który ma zaszczyt realizować to wspaniałe przedsięwzięcie dzisiaj z nami, Czasów tutaj nie osiągamy, to najistotniejsze, robimy to dla, jak wspomniałem, szlachetnego celu, wspomagając i pomagając dzisiaj wspólnie z Krzysztofem Haburą w Parku Miejskim imienia Tadeusza Kościuszki.
Poza zachęceniem do zdrowego trybu życia, celem wydarzenia jest przede wszystkim zebranie funduszy na pomoc dla dwójki dzieci chorujących na bardzo poważne schorzenia, stanowiące zagrożenie zarówno dla zdrowia, jak i życia dzieci.
Zbieramy pieniądze dla dwojga chorych dzieci, dla Milenki Malinowskiej z Pabianic i Miłoszka Rybickiego z Konstantynowa. To są ciężko chore dzieci, dla których te pieniądze, które zbierzemy, są bezcenne. Cieszymy się, że jest taka inicjatywa, że możemy z panem prezydentem ją wesprzeć i w ten sposób, no, w jakiś sposób pomóc tym chorym, potrzebującym pomocy dzieciom.
Można przyjść, rzucić do puszki. Na stronie Przemka, Przemysław Antczak, charytatywne maratony. Są linki do zbiórek dla obu dzieciaków i też można wesprzeć online te, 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 te zrzuteczki. Puszki na razie są zamknięte, mamy w sumie działamy na trzech puszkach, one wszystkie są, będą dopiero otwarte po zakończeniu imprezy. No nie ukrywamy, że najwięcej osób było w Pabianicach, tam gdzie Przemek jest znany, gdzie jest jego też klub. E, najwięcej z tego co naliczyłem w jednym momencie biegło z Przemkiem czterdzieści osób.
W biegu po parku miejskim biegaczowi towarzyszyły zarówno osoby młodsze, jak i nieco starsze, oczywiście po przeprowadzonej rozgrzewce. Przed Przemysławem Antczakiem jeszcze cztery biegi, najbliższy w Bugaju, dwa w Konstantynowie Łódzkim oraz finałowy szesnastego kwietnia na łódzkim biegu D O S Maraton Łódź.
Różnorodność zachowań osób w spektrum autyzmu jest szczególnie podkreślana w kwietniu, który od dwa tysiące ósmego roku jest Światowym Miesiącem Świadomości Autyzmu. W Zgierzu również uświadamiano mieszkańców o wyjątkowości osób ze spektrum przez akcję Zrozum Autyzm.
trzynastego kwietnia w Parku Miejskim w Zgierzu odbyło się wydarzenie pod nazwą Zrozum Autyzm, organizowane przez Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy imienia Kornela Makuszyńskiego w ramach obchodów Światowego Miesiąca Świadomości Autyzmu, na którym gościły władze zarówno miejskie, jak i powiatowe. Więcej o programie akcji dowiedzieliśmy się od organizatorki.
Dzisiejsze wydarzenie to występy artystyczne, bicie rekordu dla osób ze spektrum. Wokół stawu ustawimy się z niebieskimi wstążkami. Animacje przy muzyce, malowanie twarzy, wystawa prac artystycznych naszych uczniów i, i przedszkolaków.
Osoby w spektrum autyzmu charakteryzują się wieloma różnymi zaburzeniami, które uznawane są za nienormatywne dla ludzi spoza spektrum. Do owych zaburzeń należą chociażby dosłowne rozumienie komunikatów czy posiadania własnego świata, w którym takie osoby funkcjonują. Nie jest jednak możliwe jednoznaczne określenie zestawu takich zaburzeń, bowiem każda osoba ze spektrum może posiadać zupełnie inną gamę zachowań.
Autyzm i spektrum autyzmu to, jest, to są bardzo istotne rzeczy i kwestia tego, żeby Ludzie zastanowili się nad tym, jaka jest jego istota i ile niesamowitych rzeczy w tych ludziach tkwi. No to jest, to jest powód do tego i przyczynek, żeby tutaj się spotkać, zastanowić się i, i pokłonić się nad tym, nad tą kwestią.
Fajnie, że jesteście razem z nami. Ta świadomość jest bardzo ważna. Fajnie, że możecie włączać się w codzienne życie i żebyśmy wszyscy o tym pamiętali. Mam nadzieję, że nie tylko my, tutaj przedstawiciele władz lokalnych, mamy tą okazję uświadamiać wszystkich, ale przede wszystkim wspólnie pracujemy na to, żeby wszyscy mieszkańcy dobrze o tym wiedzieli. Nie tylko świętowali, ale też byli takim aktywnym wsparciem i pomocą dla nas wszystkich. Dobrej zabawy w dniu dzisiejszym.
W zeszłym roku podopieczni ośrodka imienia Makuszyńskiego pobili rekord w rozciągnięciu niebieskich wstążek wokół terenu Parku Miejskiego. Miejmy nadzieję, że i w tym roku udało im się pobić ten rekord oraz, co najważniejsze, uświadomić kolejnych ludzi o istocie autyzmu, jak i jego całego spektrum.
Dziękuję Państwu za uwagę. Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam i życzę miłego weekendu. Pozdrawiam.